Witajcie. W tym filmie powiem Wam o krótkiej rozmowie, jaką przeprowadziliśmy z Jezusem z Nazaretu 2000 lat temu, czyli w przestrzeni, w której w sumie cały czas jest Jezus, ponieważ czas jako taki jest iluzją i to, co się wydarzyło w przeszłości, ciągle istnieje. I można do tego się odwołać i można na przykład cofnąć się do czasów Jezusa i bezpośrednio porozmawiać z Jezusem. Co więcej, jest to tak naprawdę jedyny sposób, jaki znalazłem, by porozmawiać z Jezusem na temat tych tematów, które mnie najbardziej interesowały, a które nie do końca wciąż rozumiem, jeżeli chodzi o moce, jakie otrzymał Jezus od źródła tak naprawdę, bo Jezus przyszedł od źródła na polecenie Stwórcy, został wysłany do naszej przestrzeni. I teraz dużo wcześniej prosiłem źródła o to, żeby nas skontaktowało na przykład z Jezusem, ale źródło dyplomatycznie odmówiło. Dlaczego odmówiło? Dopiero później się dowiedziałem. Chodziło o to, że Jezus nie chce, by ludzie uważali go za Boga, ponieważ chwała cała tak naprawdę należy się Stwórcy. To Stwórca nas stworzył, to Stwórca dał nam życie, także Jezusowi. I to, co zrobili ludzie na świecie i w Polsce, to uznali go za Boga. I modlą się do Niego i wyznają Jezusa, a nie omijają w ogóle Stwórcę, źródło. I tego nie, z tym się nie zgadza istota Jezusa, jako anioł też, ponieważ mówiłem już o tym nieraz, kim był Jezus. Jezus jest aniołem, który służy przy źródle i został wysłany. Znaczy, zgodził się oczywiście na to, żeby być wysłany, ale najpierw źródło go poprosiło, spytało, czy zgodzi się zejść na ziemię i umrzeć. Tak naprawdę, bo chodziło o śmierć Jezusa. Dobrze, teraz zacznijmy od tego. <laughs> Właśnie przyszła nitka. Chodź tutaj na chwilę. To jest nitka, już pewnie ją znacie. Akurat wtrąciła się do nagrania o Jezusie. Więc za chwilę ją odeślę i dokończę to, o czym mówił Jezus. Dobrze, już jestem z powrotem. To była nitka, a jak ona zawsze, jej dusza ma dużo do powiedzenia na różne tematy. Jej sprawy są równie ważne niż jak nasze, więc musiałem na chwilę przerwać. Dobrze, wracając do rozmowy z Jezusem. Po pierwsze, jak spotkaliśmy się z Jezusem, to Ania od razu otrzymała taki przekaz niechęć przede wszystkim Jezusa do tego, żeby w ogóle rozmawiać, żeby ona pytała się go o cokolwiek. Dlaczego? Dlatego właśnie ze względu na to, że Jezus jest uważany w naszej przestrzeni za Boga i po prostu nie chce się angażować Jezus. Jeżeli w przyszłości ludzie zdobędą tę świadomość i zaczną uważać Jezusa za równego nam, ponieważ każda istota we wszechświecie jest równa innej istocie, ponieważ wszyscy pochodzimy ze źródła, jesteśmy częścią źródła, wtedy myślę, że będziemy mogli swobodnie wrócić do Jezusa i spytać Go jako wielkiego nauczyciela, ponieważ w tym momencie, gdy już rozmawialiśmy z Jezusem, Jezus miał bezpośrednie połączenie ze źródłem, a miał też pamięć przywróconą, więc pamiętał wszystko to, kim jest. Stąd też płynęła Jego mądrość w tych przekazach biblijnych, w sposobie, w jaki rozmawiał z wieloma ludźmi, i te jego wypowiedzi zostały zapisane w Biblii. I teraz będziecie mieli próbkę tego, jaka jest mądrość Jezusa, ale nie jako Boga, ale jako istoty równej nam. Dobrze, <clears throat> to co pierwsze spytałem Jezusa, a jeszcze ta rozmowa będzie w opisie tego filmu, więc nie musicie wielokrotnie odtwarzać tego filmu, jeżeli chcecie wrócić do tego. Spytałem przede wszystkim o moce, jakie on uzyskał od źródła, w jaki sposób inne osoby, jak my, moglibyśmy otrzymać podobne moce, czy cokolwiek od źródła. Jezus powiedział tak, po prostu spłynęła, jeżeli chodzi o jego moce. No więc Ania tutaj dodała, że źle zadałem pytanie i że powinienem to pytanie po prostu zmienić. Więc zmieniłem na pytanie, więc co człowiek powinien robić, by móc zyskać taką samą moc? I Jezus odparł tak, samo wam nie zejdzie. Musicie włożyć w to tyle wysiłku, ile tylko możecie. Odparł Jezus właśnie. I dodał też, źródło nic nie robi wbrew woli człowieka. Jeśli nie masz silnego postanowienia, silnej woli, to samo nie obdarzy kogoś mocą. To szatan jest przyzwyczajony do robienia wszystkiego za ludzi, do mówienia im, czego potrzebują i dawania im tego wbrew naszej woli, bo on wie lepiej, bo jakiś Bóg wie lepiej, bo jakiś anioł stróż wie lepiej, jakiś opiekun wie lepiej. Źródło działa inaczej i trzeba porzucić takie myślenie. Tak powiedział Jezus. I za chwilę dodał, musimy uwierzyć, że mamy moc i musimy się sami dogrzebać do tego. Sami włożyć wysiłek. Jak jesteśmy na dnie oceanu, to wypłynąć na powierzchnię, choćby to się wiązało z ogromnym wysiłkiem. Na to musimy ten odcinek głębin oceanu musimy pokonać o własnych siłach. Mówił Jezus. I dodał dalej. Oczywiście macie trudno. Bardzo trudno, powiedział Jezus, ale nie jest to niemożliwe.
I Ania się spytała, no to jaka wskazówka dla nas na koniec? Ale później to pytanie w sumie zignorowaliśmy i zadaliśmy inne pytanie. W sumie ja zadałem, jak reagować w momencie ataków istot, które nas często nawiedzają. I Jezus powiedział tak: to ty decydujesz, jaka będzie twoja reakcja, jak zareagujesz. Możesz wybrać spokój, możesz wybrać zdenerwowanie. Zawsze masz wybór. Tutaj kluczowe znaczenie ma wiara, że tak się dzieje, że to, co wybierzesz, tak się stanie. Tak powiedział Jezus. Jeżeli chodzi o spotkanie z Nim 2000 lat temu, to było akurat, spotkaliśmy Go w tym momencie, kiedy On siedział na kamieniu i jeden z apostołów spytał się Go, jak mają się modlić. I w tym momencie właśnie Ania się z nim spotkała i zapytała po prostu jego duszy. Ale ponieważ mówię, Jezus był niechętny. Dlatego też uwaga dla innych osób, które myślą, że Jezus się objawia w różnych przekazach, dyktuje książki. To jest po prostu nieprawda. Jezus jest bardzo skromną istotą, jest aniołem i nie działa wbrew woli. Na pewno nie chce, żeby być wywyższanym ponad Stwórcę i źródło. I my też nie będziemy do Niego więcej wracać i niepokoić Go tak długo przynajmniej, jak ludzie w Polsce zrozumieją, że są Jemu równi. Jezus jest tylko po prostu starszą istotą, jak Żydzi. Często w rozmowach z Jezusem faryzeusze odpowiadali, że no, my mamy za ojca Abrahama, a Jezus w któryś po prostu nie wytrzymał i powiedział, zanim Abraham stał się, ja jestem, czyli ja byłem. I wtedy chcieli go ukamieniować za te słowa. Dlaczego to powiedział? Powiedział to dlatego, że Jezus po prostu jest o wiele starszy, jeżeli chodzi o powstanie względem Abrahama. I to chciał powiedzieć, dlatego, że ma dużo doświadczenia jako anioł. I w tym momencie, kiedy już mówił to, miał całą pamięć przywróconą i wiedział po prostu, kim jest, kim jest źródło, jak korzystać z tej mocy, którą otrzymał od źródła, bo Jezus nie całe życie miał tą moc, miał od momentu chrztu. I wtedy się wydarzyła jak gdyby taka umowa między źródłem a Jezusem, że po chrzcie on otrzyma po prostu stałe połączenie ze źródłem i też przypomni sobie wszystko to, kim był. I przypomniał sobie i wiedział też, jak wykorzystywać tę energię, która spływała na niego, przez niego i przez niego mógł tą energię wykorzystać na przykład do uzdrawiania ludzi, czy do wielu innych cudów, w tym do wskrzeszania zmarłych. Dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o rozmowę z Jezusem.
i za Jego mądrości, za które Mu dziękujemy w naszym imieniu i w Waszym. I czekamy na Wasz wzrost świadomości do momentu, kiedy wszyscy Polacy, także katolicy, uwierzą, że jesteśmy równi Jezusowi i że cała chwała i uwielbienie należy się przede wszystkim Stwórcy, który jest przede wszystkim wszechmiłosierny, wszechpotężny, wszechkreatywny i ma także niezwykle duże poczucie humoru, bo źródło lubi się śmiać i lubi, zresztą jak oglądacie dzieci, to wiecie, że małe dzieci lubią się śmiać z byle czego i źródło takie też jest, lubi żartować. Oczywiście wtedy, kiedy można żartować, bo źródło też jest poważne, gdy trzeba być poważnym. Także dziękuję Wam za uwagę. To tyle, co mieliśmy Wam do przekazania, jeżeli chodzi o rozmowę z Jezusem. Jedyną, przynajmniej tak długo, jak nie uwierzycie, że jesteśmy wszyscy dziećmi Stwórcy, a nie tylko Jezus był Jego synem. Cześć.